Będziemy gotować zdrowo, smacznie i łatwo. Nazywam się Kuba Sztojermark i pokażę Wam, jak szybko i sprawnie przygotować świetne makaronowe dania. Opowiem, jak gotować makaron, żeby zachował najwięcej wartości odżywczych. Pokażę, że makaron jest ciekawą i uniwersalną bazą do dań. W ramach kampanii Makaron Rządzi Zdrowo przygotowaliśmy dla Was cztery filmy, w których prezentuję makaron w różnych odsłonach. Przepisy inspirowane są kulinarnym e-bookiem, który możecie ściągnąć ze strony makaron rządzi zdrowo kropka p l. Na tej stronie znajdziecie też wiele informacji i ciekawostek o makaronie. Drodzy Państwo, pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować spaghetti z krewetkami. Spaghetti z krewetkami, ale nie tylko z krewetkami. Do sosu dodam ostre papryczki chili, to pierwsza rzecz. Dodam do tego również czosnek, tak żeby złapać tą głębokość smaku, to bardzo ważny składnik. Aby odświeżyć ten, ten sos z krewetkami, dodamy soku z cytryny. Sok z cytryny i owoce morza, skorupiaki zawsze świetnie działają razem. I na samym końcu dodamy natkę pietruszki, drobno pokrojoną, żeby ten, całe te wszystkie smaki podnieść jak gdyby razem. Zaczniemy od zagotowania wody. Gdybym zaczął gotować tą wodę bezpośrednio od zimnej, to trwałoby wieki, więc włączymy sobie e, czajnik z gorącą wodą. Sos jak zwykle zaczynamy od składników tych najważniejszych, czyli tak jak mówiłem, od czosnku. E, myślę, że jak zrobimy dwie główki, to nam wystarczy. Generalnie do sosów, do makaronów używamy go albo gniecionego, czyli nóż, potem siekamy, rozdrabniamy go zupełnie, albo kroimy go w drobne plasterki. I to jest taki przepis, który gdzieś kiedyś można było pod, podpatrzeć w Chłopcach z Ferajny. Siedział facet, miał żyletkę i kroił drobniutko, drobniutko, drobniutko właśnie czosnek. Tak chcę to dzisiaj zrobić. Nie mam żyletki, no ale będę się starał to zrobić nożem. Jest dużo trudniej go obrać, jeśli go nie miażdżymy, no ale nie chcemy mieć go zmiażdżonego, chcemy mieć tą fakturę, tak? Chcemy mieć te, te drobne pocięcie, które, które, które będzie dawało nam więcej smaku. Mamy ząbek czosnku i kroimy go bardzo cienko w drobne płatki. Woda, słyszę, że mi się zaczyna gotować. Wlejemy ją sobie tutaj, od razu wstawimy wodę, żeby dalej nam chodziła. W ten sposób też fajnie jest skrócić ten czas, tak? Jeśli gotujemy wodę od początku, zupełnie bez sensu, bo, bo, bo to tracimy na to czas. Czajnik nam zagrzeje tą wodę dużo szybciej, zresztą będziemy mieli ją gorącą, a pamiętajmy, że makaron musi wchodzić do wody e, wtedy, kiedy ona buzuje, tak? Wtedy, kiedy się gotuje, kiedy bąbluje. On, kiedy wchodzi do środka, musi też mieć przestrzeń, tak? Żeby się nie skleił, żeby był cały czas al dente, bo to, co jest najważniejsze, to żeby gotować makaron al dente. Kolejna rzecz a propos e, wody. Musimy ją posolić, tak? E, solimy ją trochę więcej niż każde normalne danie, czyli na przykład ziemniaki czy cokolwiek innego. To nie jest szczypta, którą wrzucamy, tylko musimy ją ostro posolić.
E, tak, aby ona była lekko, lekko przesolona, tak? Czyli tyle nam wystarczy. Dobra, to zamykamy. Kończymy czosnek. Bierzemy się dalej za sos. E, mamy pokrojony czosnek, bierzemy się po czosnku za e, papryczkę chili. Dobrze, to co ważne w papryczce chili, musicie sami ocenić, czy ona jest na tyle ostra, żeby ją całą posiekać i wrzucić razem z pestkami, bo one są nośnikiem mocy, czy wyrzucić pestki i tylko ją pociąć. Ja odetnę no, przede wszystkim tą zieloną część, która nam nie jest potrzebna i nie jest jadalna. Pokroję, skroję ją wzdłuż i teraz tyłem noża można sobie fajnie te pestki usunąć, tak? O, okej. Ja myślę, że ona może być dosyć ostra, dlatego nie chcemy ich wrzucać. Czyli dalej kroimy wzdłuż na cienkie paski. Nie wiem, zróbmy ich ze cztery pięć. Jedno chili nam wystarczy do tej ilości czosnku, które tutaj daliśmy, ok? To coś, co my teraz przyrządzamy tutaj, co będziemy potem łączyć razem w sosie, nazywa się, Francuzi przynajmniej nazywają to mise en place, czyli coś, co pozwala nam przygotować wszystkie składniki do sosu, potem tylko pach, pach, pach wrzucamy je do środka, mieszamy, wrzucamy makaron do, do sosu i jesteśmy w domu. Teraz będziemy robić cytrynę. Cytrynę, aby uwolnić z niej sok, fajnie jest porolować, czy na desce, czy na czymkolwiek, tak? Wtedy wydobędziemy więcej, więcej smaku. Kroimy ją na pół. Ja już to dodam do samego sosu na samym końcu. I natka pietruszki. Urwijmy sobie, o, tak. Kroimy ją znowu drobno. Moi Państwo, mamy wszystkie składniki do sosu gotowe. Pociętą pietruszkę, natkę pietruszki, czosnek, e, chili e, i mamy cytrynę gotową, żeby ten sos wykończyć. Czas na krewetki. E, ale widzę, że woda mi się gotuje, więc zaczynamy wrzucać spaghetti. No jest pięknie, prawie pięknie. Trzeba go mieć cały czas na najwyższych obrotach, tak żeby to spaghetti szybko miękło i żeby całe równomiernie wchodziło do środka. Bierzemy się za krewetki. Słuchajcie, jeśli chodzi o krewetki, ściągamy głowę, ściągamy skorupki, w sensie pancerz, tak, ten razem z nóżkami. Łatwym ruchem, przyciskając tył, powinniśmy wyciągnąć nam ogon. Cyk, jest. No i teraz trik z wykałaczką. Albo się uda, albo się nie uda. Zobaczymy. Wbijamy to wtedy, gdzie widzimy, gdzie jest ten worek trawienny, pod spód i zaczynamy ciągnąć. Wychodzi z jednej strony, go wyciągnąłem i teraz mogę z tej strony go spokojnie wyciągnąć. To już jest właściwie na straty, a krewetka jest obrana. No i tak całe, załóżmy do tego, co mamy tutaj, zróbmy tak cztery pięć krewetek.
To łatwe danie makaronowe wykorzystujące spaghetti i krewetki. To doskonały i klasyczny mariaż smaku. Czosnek dający głębokość, chili ostrość, a krewetki naturalną słoność. No i na koniec pietruszka, odświeżająca danie i wydobywająca wszystkie smaki.
Widzę, że makaron jest fajnie, już zaczyna nam chodzić. Pamiętajmy, powtarzam jeszcze raz, dwie rzeczy ważne na początku gotowania makaronu to to, żeby on Żeby miało miejsce, żeby wrzućmy mniej makaronu, ugotujmy go, nie wiem, dwa razy, jeśli mamy mały garnek, ale chodzi o to, żeby on miał miejsce, żeby ta woda mocno i szybko go gotowała, tak? Nie chcemy makaronu dusić w chłodnej wodzie. Na pełnym gazie, na pełnych obrotach to robimy. To pierwsza rzecz, a druga to, żebyśmy dobrze solili wodę, tak? Producenci piszą zawsze na, opa- na opakowaniach makaronów, ile, jaki długi czas mamy je gotować. Jeśli jest siedem, ugotujmy makaron przez sześć minut. Gotujmy go jeden, półtorej minuty krócej. Z prostej przyczyny, że ten makaron będzie nam się jeszcze na patelni gotował z sosem. I tam go wykończymy. I, i pamiętajmy o tym, że chcemy, aby był al dente. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć mamy krewetek. Dobrze, rozgrzewamy patelnię. Wlewamy oliwę. Oliwę z wytłoczyn oliwek, nie extra virgin, bo ona się pali, pali się szybko, staje się wtedy gorzka i cały smak nam ginie. Pamiętajmy, że krewetki będą miały, mogą mieć trochę soli w sobie, bo są z morza. Te pozostałe rzeczy nie. Ja zawsze zaczynam od solenia patelni, trochę tylko, zanim wrzucę krewetki. To jest też trik, który nam pozwala zrobić jedną rzecz. Jeśli jest rozgrzana mocno oliwa, właśnie z solą, te krewetki, które trafią pierwsze na patelnię, one nam się nie przykleją, tak? One spowodują, że, że ta sól je gdzieś tam otoczy, no i jednocześnie do, doprawi całość. Dymi? Prawie. Wrzucamy krewetki. To, co powinniśmy usłyszeć, no to właśnie ten dźwięk, tak? Czyli dźwięk szybkiego łapania tych krewetek, tak? One są zimne, olej jest gorący, więc one nam skwierczą i dobrze, tak powinno być. Wrzucenie krewetek na gorącą patelnię powoduje, że ona lekko nam się wystudzi. To też jest trik, bo wtedy możemy śmiało wrzucić czosnek. Jeśli byśmy go wrzucili na rozgrzaną na maksa patelnię, on po chwili będzie brązowy, spalony, no i, no i niefajnie, będzie gorzki, tak? Dobra, są one, wskakuje czosnek. Pamiętajmy, żeby krewetek nie przesmażyć za długo, bo one będą twarde, gumowe, zupełnie się nie będą nadawać do niczego. To chili. Podrzućmy sobie patelnię, żeby to się wszystko nam połączyło. Dobra. Natka pietruszki. Niech to wszystko nam się łączy. Wszystkie składniki sosu mamy na patelni, są one już gotowe. Makaron nam się gotuje, więc musimy go... I teraz co? Nie przelewać, nie odcedzać, ale właśnie takiego mokrego, kapiącego, żeby nam się łączył mocno z sosem, wrzucamy do naszego, na naszą patelnię. To jest to, co ciągnie nam cały smak. Czyli ta woda, ta woda razem z glutenem, ta woda razem z tymi wszystkimi dobrociami, które siedzą w, w makaronie, które nam połączy sos. Dodajemy teraz masło. Wrzućmy sobie ze dwa kawałki. Dobrze, żeby masło było zimne. Zimne masło, gorąca woda, to nam buduje sos. Dolejemy odrobinę tej wody, tej super wody. Ostatnim elementem, jak jest już masło w środku, w sosie, jest sok z cytryny. On powoduje nam to, że makaron nie będzie się sklejał, połączy się świetnie z krewetkami, no i doda nam fajną taką, taką świeżość do naszego sosu.
Możemy podrzucić, połączyć sobie ten sos fajnie na patelni. Sprawdźmy, jak smakuje. Świetnie. Możemy dorzucić do tego jeszcze odrobinę soli, pieprz. Wszystkie składniki są w środku. Mamy cytrynę, mamy masło, podkręciliśmy ten sos do końca, mamy go doprawionego, możemy go wydawać. Podrzućmy sobie jeszcze naszym makaronem tak, żeby wciągnął te wszystkie smaki. No i świetnie. I możemy go wydawać. Fajnie jest się mocno wbić tymi szczypcami w makaron i go zakręcić, tak, żeby ten sos się cały połączył. Oj, pięknie. Wyciągamy go na talerz, zakręcamy. Wszystkie smaki są w środku. Makaron nie jest rozgotowany. Eee, bomba. I nasze krewetki. Cudownie. Spaghetti z krewetkami, z czosnkiem, z chili i z cytryną. Ok, danie gotowe.
Pamiętajcie, że makaron dobrze łączy się z większością smaków, co sprawia, że jest niezwykle uniwersalny. Składniki, jakie do niego dodamy, nadają mu charakter, decydują, czy jest smaczny, zdrowy i nietuczący. Pamiętajcie, żeby makaronu nie rozgotować. Jeśli to zrobicie, mimo dalszych starań danie nie będzie smaczne. Pamiętajcie też, żeby zachować odpowiednią proporcję makaronu do sosu, z wyjątkiem zup. To sos jest dodatkiem do makaronu, a nie odwrotnie. Nie należy więc przesadzać z ilością sosu.